Dzień dobry YouTube, witam Was w kolejnej pancernej powtórce. To gwoli przywitań, a teraz dawać intro. Dzisiejszym bohaterem jest Killer, który jedzie w IS-7 razem ze swoimi plutonowymi kolegami, czyli Paweł Hunter w IS-4 oraz Ninja Sniper w C54. Mapa to piaszczysta rzeka, bitwa standardowa. Jeżeli chodzi o składy, to jak widzimy wróżki 50% szans na wygraną, więc statystycznie są to drużyny w miarę równe. Ja również tak sądzę, ponieważ tak. Fajne losowanie, bo tylko 40 po jednej stronie, że to jest naprawdę <clears throat> bardzo, bardzo ciekawe będzie. Troszkę dziewiątek, reszta to ósemeczki, także spoko, fajnie jest, wszystko elegancko. T54 standardowym ruchem według mnie, przynajmniej na piaszczystej rzece dla Meda jest jechanie na A0, no zaświecenie wszystkich pojazdów, które jadą z linii A1, A2, A3, A4, tak dalej, tak dalej. Będzie po tych obrzeżach. Nasz bohater Killer jedzie sobie na środeczek, na bodajże sobie na kwadraty C5, C6, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem, bo tam przy wystawieniu wieży można naprawdę sporo ugrać. Za nim jedzie oczywiście Paweł Hunter w IS-4, także chłopaki w heavikach trzymają się razem, natomiast Magic, tak jak wcześniej wspomniałem, już spotkał obiekta 416. W każdym razie drużyna fajnie się rozjechała, fajnie, można powiedzieć, że fajnie, bo bardzo dużo pojazdów pojechało na południe. No, <laughs> bardzo dużo, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pojazdów, o ile się nie mylę. T54 ładnie ubija tego obiekta 416, myślę, że on długo sobie nie pożyje. I jest już pierwszy cel M103. Proszę zobaczyć, piękny strzał tutaj, prosto w dolną płytę. I <laughs> strzał od Tortoise'a, proszę Państwa, za 116. Chyba Tortoise strzela z hajeków. M103 dostaje już ładne baty, dostaje 115 HP, Killer już ją wykończy. Tak jest, piękny strzał w bok wieży, 115 wykończenie. I teraz IS-4 oddaje strzał w E75, podpalenie, no to jest po prostu coś niesamowitego. Płonie ten E75 jak zapałka. Killer wieży ma przeładowany, oddaje również strzał 439, druga podpałka. No niestety E75, ale ta bitwa ewidentnie nie jest dla ciebie. Tutaj kolejny jakiś rykoszet poleciał. Wcześniej jeszcze strzał od Tortoise'a. Killer tutaj wykańcza, strzela w sumie w Tygrysa drugiego. <clears throat> To E75 chyba nie było nawet jak strzelić. Kolega plutonowy również w Tygrysa. I teraz Killer pięknym strzałem dokończy tego Tygrysa, 224 punkty HP. Już jest zniszczony E75.
Też za chwilę już będzie wykończony. Zobaczcie, piękny strzał Pawła Huntera z ISA 4. I tu kolejny jakiś ding. No i zobaczcie, praktycznie bez strat w Plutonie. Natomiast ta południowa strona, o którą wcześniej wspomniałem, no już padła, więc trzeba tam, chłopaki tu szybko podejmują decyzję. Wracamy, trzeba bronić bazy. Jak najbardziej słuszna decyzja. Bardzo ładne zagranie ze strony Plutonu teraz. 2300 damage ogólnie, 4 do 7. Wszyscy Plutonowie jadą. Wszyscy Plutonowie jadą. T54, IS-4 oraz IS-7. W międzyczasie na tych wydmach T32 próbuje się przedrzeć na wrogie plecy. W bazie jest no całkiem dobra obrona, no bo jeszcze stoi E3, jeszcze stał JG Panther, kiedy zaczynałem to zdanie, no niestety w ciągu tego co mówiłem, on już zdążył wyparować, więc cała bitwa jest tak jakby na barkach naszego plutonu teraz. T32 wyświetlił Panterę i Tortoise'a. Tortoise'a, który przypomina strzał z hajeków do ISA 7. I tu zobaczycie, że obiekt 268, IS-3, IS-7, T50 Heavy. Tutaj strzał z biodra, no niestety no, nieudany. No i już jedziemy dalej, Killer jedzie, napiera do przodu. Power Hunter i Ninja Snipers razem z nimi. 4 do 8, no już tutaj trzeba naprawdę uważać. W międzyczasie bardzo dobrze, że obiekt z tego 1500 HP-ków, które on miał, zszedł do tam 600 chyba. Tutaj strzał w T57 niestety nieudany. Też z biodra. On tutaj się dinguje ze złota. Także bardzo dobra teraz sytuacja, bo oddał już 4 strzały, więc już jest po nim. T54 ostro wyjeżdża na niego. Bardzo ładny strzał za 309. Killer też przywala mu za 502. I tutaj T54 ze względu na swój bardzo szybki DPM, ROF w sumie, będzie też punktowała. T57 wyparowuje. Killer tutaj bardzo ładne zagranie, zobaczcie jak to wygląda. Tutaj chowa dolną płytę, wystawia tylko sam przód kadłuba oraz wieżę, więc te pociski nie mają prawa tutaj wejść. No tutaj ładnie T34 również side scrapował. Killerowi już zostały 4 peski, zwykłe 13 zł i 3 hajeki. T54 heroicznym ruchem raszuje na T34. I czwarty troszeczkę z tyłu się trzyma, próbuje nadgryzać te pojazdy z innej strony niż tutaj chłopaki. I teraz bardzo, bardzo ładnie T34 zgęsiony podjazd, żeby zasłonić T54. Piękna po prostu tutaj tej gra drużynowa. T34 no w tej chwili jest bez rany, już zostało mu 238 punktów HP. T54 no niestety oberwał tutaj, ale na szczęście wykańczy tego T34. W międzyczasie IS-7 naprawdę przedarł się głęboko, bo bardzo ładnie to zrobił. O, pięknie, Batchet wykończył IS-7. Jest już 8 do 8, naprawdę <clears throat> gdyby nie nasz waleczny Pluton, Na pewno ciężko by było to wykierować. I trzeci strzał za 506, T54 bardzo pięknie go wykańcza. On pokazał się diabeł. Na szczęście diabeł się dinguje od naszego bohatera, więc <laughs> naprawdę te 700 punktów życiowych jest zaoszczędzone. 1800 HP-ków ogólnie IS-7. 33 ma T54, malutko bardzo, i 1600 IS-4. No, tych HP-ków trochę jest, zważywszy na to, że zostały tam jeszcze jedna tylko dziesiątka w postaci ISA 7 oraz dwie dziewiątki, czyli Cortez i FV w drużynie przeciwnej. T54 tutaj bardzo piękny zajazd ISU, killer wykańcza i już ma 4 fragi, 5178 damage'u, 8 fragów zrobionych przez nasz Pluton. <laughs> Naprawdę to jest kozacki wynik. No i teraz co? Południowa flanka wyczyszczona. Trzeba z powrotem wdrapać się na wydmy i zrobić tam. Chciałbym zauważyć, że killer teraz wykorzystał wszystkie apeki i będzie strzelał teraz ze złota. No, niestety muszę powiedzieć, chyba niestety, że ten IS-7 wcale nie ma tak dużo pocisku, jakbyśmy chcieli, bo naprawdę bardzo często idzie się wypstrykać ze zwykłych apeków, jeżeli się strzela ze złota na CW, bo no jednak ta penetracja, no kurczę, to jest tylko 250, tylko 250. Jest to wystarczające jak najbardziej, ale no nie wiem, czasami brakuje, nie? Już raz znowu jest 10 do 10. Zająłem pozycję Tortoise'a, Pantery i ISA 7, więc będzie ciut łatwiej. Nie wiem, gdzie jest Arta. No właśnie, tym razem, że teraz T34 wyparowało tego Tortoise'a. Trójeczka dalej na bazie będzie próbowała wspierać ogniem naszych bohaterów. Naszego bohatera zasadniczo, bo to widzimy wszystko z perspektywy killera, przypominam kolejny raz. No i teraz też bardzo ciekawe zagranie, T54 będzie próbował szerokim łukiem jakoś objeżdżać te pojazdy, które znajdują się na C6, C7, jest IS-7, 1000 HP-ków, tutaj ten strzał. No, czy on tutaj wejdzie? Czy on tu wejdzie? I no, killer, no niestety, no ciężko by powiedzieć, żeby ten strzał jakikolwiek wszedł, no pod takim kątem w przednią płytę bardzo ciężko przebić się we wrożego ISA 7. I teraz <clears throat> chyba będzie dążenie do klinczu. Nie, też jeden strzał i kręcimy się <laughs> jak no nie powiem co. W każdym razie już nawet nie ma sensu teraz naprawiać kierowcy, według mnie przynajmniej. No i tak można było to zrobić na końcu. I teraz właśnie piękny strzał tutaj wykończony IS-7. I teraz <clears throat> T54 heroiczny tam zajechał Tortoise'a. Ta panterka, no ja nie wiem, co ona <laughs> zrobiła, próbowała zajechać, <laughs> staranować naszego bohatera. Na szczęście mu się to nie udało.
I tak dzięki tej panterze Killer zrobił ósmego fraga zasadniczo. Nie, szóstego fraga, bo siódmy to był Tortoise, dobrze. I teraz jeszcze Tygrys drugi, 488 HP. Widzimy, że on poluje naszego T54, no nie pozwolimy mu to zrobić. T54 ładnie schowane, nie wychyla się. Boom, ding i po prostu teraz fup, wykończenie Tygrysa drugiego. W międzyczasie na czacie dzieją się <laughs> oczywiście standardowe teksty, Debil Gord i siódmy. No niestety kolego, jeżeli będziesz to kiedykolwiek, może kiedykolwiek oglądał, to sobie zobaczysz, jak wyglądała bitwa z perspektywy killera i zobaczysz, że tych apeków mu jednak brakło. I co? I poszukiwanie arty zostało. Bardzo piękna gra ze strony Plutonu. To jest 12 fragów. Naprawdę świetny wynik. Pogratulować wam naprawdę. Bardzo dobra bitwa. Myślę, że jak najbardziej zasługuje na pokazanie jej. Gdzie jest ta arcioszka? No, proszę Państwa, szukanie arcioszki dalej. No, oczywiście tu chłopaki jeszcze wdali się w dyskusję, że mogą przecież używać golda. Jak najbardziej możecie pewnie, tym bardziej, że nie macie pocisków, zwykłych hapeków. <clears throat> High Explosive załadowany, szukanie arty, jak najbardziej słuszna decyzja. Szkoda marnować tej złotej pestki na artę, to jest jednak troszkę tych pieniążków. Zawsze to zaoszczędzę. Jest arta, jest wyświecony. Killer również się świeci. I co teraz będzie? Chyba to będzie jeden strzał ze strony Plutonu w niego i będzie bodajże oddany frag na korzyść killera. Tak mi się wydaje, przynajmniej ja bym tak postąpił. Zobaczymy, co chłopaki zrobią. Arta wystrzeliła, także teraz już mamy wolną rękę. Strzał właśnie. I proszę Państwa, a teraz odsłonięcie killerowi, żeby zdobył sobie tego dziewiątego fraga. Bardzo ładnie wykończony. 7150 damage'a, 9 fragów po stronie killera. Naprawdę bardzo łatwa, bardzo ładna bitwa. Gratuluję, świetnie zagrane plutonowe. Naprawdę, naprawdę. Gratulacje dla Was.